Znasz moje imię! Shacal nadchodzi! Kradniesz mi szkielety, kurwo, ty kurwo.
Cześć, siemanko, z tej strony Shacal. Dwie sprawy. Pierwsza. Filmy. Ciągle, ciągle spamicie mi pytaniem, kiedy film. No to już wam mówię. Filmy z Taerna będą pojawiały się co sobotę. Prawdopodobnie co sobotę, ewentualnie co piątek, co niedzielę. Ale liczcie na sobotę. Godzina? Nie wiadomo, tak jak się wyrobię, tak będzie. Yy, druga sprawa. W środę ósmego startuje nowa seria. Pierwszy odcinek o godzinie szósta rano? szósta rano. Dobra, skoro Ci pasuje, to mi też, to szósta rano, pierwszy odcinek, nowa seria u Shacala na kanale. Z tego odcinka będzie, w tej serii będzie trochę odcinków, tak około trzydziestu ponad, lekko, myślę. Mhm. No, ponad trzydzieści odcinków, tak. E, druga sprawa. Sprawa plagiatów. Wysyłacie mi ciągle S S-y i pytacie, czy to ja. Nie to, że mam, ma ktoś nick Shacal i jakiś tam X D D D D D D i tak, takie tam gówna, to nie znaczy, że to jestem ja. Nie, to, to nie jestem ja. To jest jakiś paton. I mnie możecie zobaczyć na trzech postaciach. Tej, Szakusiu, na, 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 na Szakalu przez dwa L, dziewiętnasty level łucznik, na którym chodzę na turnieje i odpadam ciągle w pierwszej rundzie. I na, no, oczywiście mojej głównej postaci Szakalu. Tym szedzie, tak, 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 tym słabym szedzie, no, tak, już mnie nie wyzywaj, tak, no, na tym. I co, no i to tyle. Chyba. Wszystko powiedziałem, wszystko powiedziałem, wszystko powiedziałem. Tak, masz swój odcinek z głosem, chciałeś odcinek z głosem, masz odcinek z głosem, odcinków z głosem będzie prawdopodobnie o wiele, wiele więcej. Chyba że, nie wiem, nie będziecie chcieli, bo was straszę. To tyle. Na razie. Cześć.
To jest N W J! Jej, jej. Znowu będę fame mieć, bo już mi dymi flow i ty mi go nie przejmiesz, nie.